Nazywam się Janusz Skibniewski i zgadnijcie, gdzie dzisiaj jestem. Otóż znajdujemy się w Bydgoszczy, na Wyspie Młyńskiej, na jednym z pływających domów, które są budowane przez lidera w branży houseboatów, firmę Lamar. Producentowi domów na wodzie zależy przede wszystkim na tym, żeby te domy były ekologiczne, skonstruowane w zrównoważony sposób.
Dzień dobry, Piotr Krzemiński, firma Purmo. Dzięki naszym rozwiązaniom mamy tutaj samowystarczalność ogrzewania. Panele fotowoltaiczne, nasze grzejniki elektryczne Yali oraz automatyka Unisenza, która steruje całym układem tak, żeby zużywać jak najmniej energii.
Hobby zmieniło się w biznes i tak to się zaczęło. Zrobiliśmy już pięćset egzemplarzy, które pływają na całym świecie.
Najpierw jest etap projektowania, wybierania urządzeń, projektowania kuchni, wnętrz, potem jest etap projektowania konstrukcji, potem jest etap projektowania instalacji hydraulicznej, elektrycznej, potem zaczyna się montaż.
Produkty firmy Purmo zapewniają nam wysoką jakość. Design nam bardzo pasuje do naszych nowoczesnych apartamentów, jak i niski pobór energii, co bardzo nam się wpisuje w nasze działanie, które ma spowodować, aby te domy były samowystarczalne i niskoenergetyczne.
Do instalacji wodnej jest używana rura CLEVERFIT firmy Purmo. Przez pięć lat nie mieliśmy z nią żadnych problemów. Jest to niezawodna rura. Nasze jednostki pływają po całej Europie. Mamy nawet w Stanach Zjednoczonych, w Dubaju. Nie możemy sobie pozwolić na jakiekolwiek wycieki bądź usterki.
Mamy tu przykład zastosowania rur ciepłej i zimnej wody systemu CLEVERFIT Purmo. Pert al Pert z wkładką aluminiową. Zastosowano tutaj złączki mosiężne z funkcją Leak Before Press. Zawsze staramy się ułatwiać pracę naszym instalatorom. Jak widać, w tej złączce zastosowano również wizjer umożliwiający instalatorowi skontrolowanie prawidłowości włożenia rury do złączki. Złączki montowane są za pomocą specjalistycznych narzędzi. Dzięki temu mamy pewność szczelnych i bezpiecznych połączeń.
Zastosowane na houseboatach grzejniki Yali Digital Plus są głównym źródłem ciepła. Ich zaletą jest bardzo szybkie i równomierne oddawanie ciepła i bardzo szybko są w stanie nagrzać pomieszczenie do żądanej temperatury.
Grzejniki Yali, grzejniki elektryczne olejowe. Poprzez wykorzystanie nowoczesnego sterowania mamy tu specjalne regulatory z automatyką P I, która dostosowuje się do tego, co się dzieje tutaj, wokoło. Świeci słońce, potrzeba mniej, grzejnik się wyłącza. Zaszło słońce, potrzeba więcej ciepła. Grzejnik powolutku, powolutku dochodzi do właściwej temperatury.
Grzejniki Yali Digital Plus charakteryzują się wysoką mocą cieplną. W nowych grzejnikach wymieniliśmy panel sterowania. Obecnie jest on z wyświetlaczem ciekłokrystalicznym, który umożliwia intuicyjne sterowanie poprzez użytkownika oraz posiada funkcję zdalnego sterowania poprzez bramkę Gateway. Możemy połączyć się bezprzewodowo i sterować grzejnikiem poprzez aplikację Unisenza Plus z dowolnej lokalizacji na świecie.
Sercem systemu Unisenza Plus jest bramka, bramka internetowa. Poprzez sieć Zigbee łączy się z termostatami w poszczególnych pomieszczeniach i wysyła sygnał poprzez sieć albo Wi-Fi, albo poprzez sieć LAN, przez internet do aplikacji. Aplikacja pozwala na sterowanie ogrzewaniem i chłodzeniem z dowolnego punktu w świecie. Jeżeli przyjeżdżam do takiego domu, zdalnie włączam ogrzewanie, wyjeżdżam, zdalnie mogę wyłączyć, zarządzić, wszystko zrobić. A ta aplikacja równocześnie pilnuje, aby to ogrzewanie zużywało jak najmniej tego drogocennego prądu produkowanego przez panele fotowoltaiczne.
Serdecznie dziękujemy za wizytę w Bydgoszczy. To, co widzieliście, to tylko mały krok w przyszłość z naszej strony, strategii marki, w której stawiamy na zrównoważoną przyszłość. Tego typu inwestycje będą częściej gościły w naszym portfolio, a tego typu obiekty pływające będą wizytówką naszej firmy również w całej Europie.